Siemanko widzowie, jako że jest nowy sezon, to zrobimy sobie challenge tylko łuk. Jest ze mną kolega i no i po prostu musimy wykonać ten challenge.
Hejo.
Nie wiem, czy wygramy, czy jak nam to wyjdzie, ale pamiętajcie o subskrypcji kanału i łapeczki do góry. Dobra, to my już wchodzimy do gierki. No i zobaczymy, jak nam oczywiście wyjdzie. Słuchajcie, dziękuję wam w ogóle, że pod jednym filmikiem wbiliście mi aż 1700 wyświetleń. Dla mnie to jest bardzo dużo, jak na mój kanał, więc no bardzo wam dziękuję. Jak będzie słychać klawiaturę, to przepraszam. Oczywiście, musicie mnie niestety zrozumieć. Dobra, musimy gdzieś polecieć na taką miejscówkę, gdzie jest mało osób i jest duże prawdopodobieństwo, że będzie łuk, nie? Dobra.
Nie ma takiego miejsca.
Może jest. Dobra, to my już czekamy na wczytywanie. Kurczę. Może dawaj na sad.
Na salt? Okej.
Nie wiem, czy tam są jakieś łuki.
Na pewno są.
No, znaczy tak, ale nie wiem, czy jest bezpieczna ta miejscówka, bo wiesz, że my nie umiemy grać w tą grę.
<laughs>
No, więc widzisz, jak to jest? Niestety. Dobra, to dawaj na ten sad. Wbijajcie na mojego Twitcha Polorixu, wszystko z małej literki. No i tam, jak będę miał czas, to może zastreamuję. Tylko jeszcze muszę popatrzeć w internecie, jak to się robi. Bo wiecie, ja dopiero zaczynam, więc no trzeba będzie jeszcze popatrzeć. Dobra. Czy tu jest jakiś łuk? Dobra, jest amunicja. Jest jakiś berścik.
Mama. O, myślałem, że to chłop.
Czy ja mogę jakiś łuk znaleźć?
Możesz wziąć jakąś broń, dopóki nie znajdziesz łuku.
Nie, nie, to musimy z łuku zabić.
Ale możesz wziąć broń jak ogólnie.
Nie, to musimy...
I już kurde, nie mam łuku.
Co jest?
O, dobra, mam łuk.
Pog.
PogChamp. Dobra.
Tylko z naszym aimem z łuku.
PogChamp, widzowie.
To życzę nam powodzenia. Rusz się. To wrzuciłem ci potkę.
O, dobra, dzięki. Oj, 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 oj.
Jest, nic nie wypada. Idź z skorupkami. Jest łuk.
Brawo.
Czy... Aha.
Czekajcie, czekajcie. To jest na muzyce. Nie, to nie jest na muzyce, dobra. To musimy niestety sobie zmniejszyć na 24, to sobie damy na 38, 9, dobra, nie będzie. Dobra, jest dobrze.
Moje części, idź mi stąd. No zostaw te części. Krzyś, oho. Pokczam.
No, chłopie.
Dzięki, bo zadał mi to dużo HP.
No mi też. No niestety. O, są strzały, dobra.
Leczenie trzeba dużo wziąć.
Ej, chcesz jabłko?
Przyda się.
To masz.
Leczenia bierz dużo.
Wiem, mam dwie kapusty, idę pozbierać sobie. Nie mam dużo strasznie.
Ja potrzebuję jeszcze jednej części.
Tam jest strasznie dużo tego.
Wilki. Wilki. Znajdź płaszczyk. Jak znajdziesz płaszcz, to mi daj. Śmierdzący.
Okej. Dużo maców się na pewno przyda, bo będziemy na daleko. No, jeden leży.
Chłop?
Za 104, tak. On był chyba na ZW, bo podpalił karnister i poszedł sobie, nie wiem.
Serio? Czekaj, byłam tu chłop. Wilka.
Dostaję laser pomocy.
Oho, dobra. Wilk na nas biegnie.
Musisz mu pomóc.
Biegnę już, ale nie widzę go.
Odmienił mnie. Ja nic nie mam. Przez ścianę mnie zabił. Znaczy przez podłogę. Potem musimy mieć lepsze łuki, no.
Się go nie zabiję z tego łuku.
No wiem, to jest jakiś powalone.
No jeszcze wilki!
<laughs> Jeszcze wilki! Możesz się zabudować jak coś. Brawo! Ale pecha poszła. Dawaj, lec.
Idź, wilku. Mnie nie denerwuj.
Masz budulec. Zabuduj się.
No nie da się, jak on ma pompę.
No trzeba się zabudować, no.
Jak on pompę ma, to co ja ci poradzę?
No ale wiesz.
Ja mam łuk, to jak ja go z metra trafię z łuku. On ma pompę.
No akurat to było trochę dziwne.
Jeszcze go wilki zabiją. Dawaj, wilku. Dawaj, wilku! No nie, no, nie płosz się, on ma 2 HP.
Czego on odpuścił ten wilk?
Dawaj, dawaj, wilk! Dawaj, wilk! Biegniesz na niego! Dawaj, wilk! Gonisz go tego. A.
On nie jest dobry, tylko po prostu my mieliśmy łuki, nie?
<laughs> No właśnie.
Bo go prawie wilki zabiły. To było dziwne, że mnie zabił przez jak to się nazywa?
To będzie ciężki challenge. Podłogę.
Podłogę, no. Dziwne to było trochę. Ale dobra, na razie nie za dobrze nam idzie.
Aimbot.
Dobra, gdzie lecimy teraz?
Ty. Kici, kici. Powinno być dużo łuków.
Nie wróżę nam przyszłości.
Ale powinno być dużo łuków. Ja też tam nie wróżę.
Ja lecę tutaj.
Okej, tu jest boss, uważaj, ze skarem.
O, no to jednak nie.
No gdzie chcesz lecieć, no?
No to dawaj na. Tutaj.
Na, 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 na. Tutaj.
Nie, w sumie to nie, bo tu nie ma lutu. No to jesteśmy skazani na główny.
No gdzie chcesz lecieć? Tu nikogo nie ma. Mój łuk ten tu. Mam łuk mechaniczny.
No to masz najlepszy łuk, chłopie.
Jeszcze 6 granatów potrzebuję.
Ja mam 3.
To mi daj, bo ja potrzebuję.
Chodź.
I fajnie jakby dali łuk, który leczy. Ze spotkami możesz połączyć łuk.
Naprawdę?
Możesz leczyć. Jakby tak dodali, to było fajne.
No to by było w sumie zbyt OP.
Jak bandażownica albo jak sierp bandażownica działa. Mógłbyś strzelać w sojuszników.
To by było zbyt OP.
No, bandażownica też była zbyt OP.
Zatem jak to by miało działać?
Normalnie łączysz z potkami. Łuk.
No dobra, ale pod siebie sobie strzelasz jakieś te harnasie ci lecą?
No, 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 że się leczysz od razu. Czyli tak jakbyś harnasia pod siebie rzucił.
Nie wiem. Ale ja muszę łuk znaleźć.
Ja mam już.
Zawsze kiedy nie chcę łuku, to się pojawia, a kiedy chcę, to nigdy go nie ma, nie?
Ja robię jakiś content pod Twitcha.
Chłopie. Uff. Kurde, fajnie by było, gdyby mi coś dali, no. No nic, no. O, jest łuk, dobra. Ej, chcesz dużą? Biga?
Mam.
Okej.
Ja mam biga.
Okej, wiem. Ej, to daj, żebym ja miał 200. 200. Dobra. Zobaczymy, jak nam wyjdzie, nie?
O, tu masz ulepszony łuk. Masz ulepszony łuk.
Ja mam prowizoryczny łuk.
Mechaniczny chyba. Nie. To jest pierwotny niebieski.
Który? Gdzie?
No tutaj ci jest przed domkiem.
Okej.
Ja mam mechaniczny, więc mi tam niepotrzebny.
Dzięki. No, mechaniczny jest pokczampowy.
I jeszcze musimy złowić ryby i może będę miał śmierdzi łuk.
Dobra, ja sobie na dwa łuki będę grał.
Dzisiaj to zróbmy tak, ty będziesz miał łuk z nejdami. Masz nejdy?
Nie, ja będę miał podpalający łuk.
Nie, masz tutaj nejdy, podpalający się nie opłaca. Weź tego, weź miał wybuchający, ja będę miał śmierdzący, tylko musimy złowić ryby.
Ej, patrz na mnie, patrz na mnie, chodź. Chodź. Patrz na mnie.
Aha, a daj mi ten pierwotny łuk, czekaj, daj mi ten pierwotny łuk. Masz ten? Bo ja chyba z niego mogę tylko zrobić śmierdzi. No, z niego mogę zrobić śmierdzi.
A z tego, dobra.
Czekaj, żabę muszę zabić jedną. No gdzieś tutaj żaba chodzi. O, o, o. Jest żaba.
Nie wiem, pewnie gdzieś tak na tych czerwonych terenach chodzi, nie?
Czekaj, jest tutaj, biega.
Dobra, to zabijaj.
Tylko nie mogę... Okej, zabiłem.
Mi by się jeszcze najdy przydały.
To będę miał... Mam łuk śmierdzi. Mam śmierdzi łuk.
Żebym zaraz tych najdów przypadkiem nie rzucił.
Ale S, mam śmierdzi łuk.
Chłopie, my nawet nic nie zrobiliśmy. Ej, chodź, możesz sobie zrobić podpalający łuk.
Ja już mam śmierdzi.
W sumie to ja mogę.
A sobie robimy dwa łuki.
Ja biorę śmierdzi łuk.
Podpalający i wybuchowy sobie zrobię.
Śmierdzi łuk jest za OP.
Ja sobie zrobię podpalający i...
Nerfa powinni dać.
Co? Co?
Powinni dać buffa temu łuku śmierdzącemu.
Dlaczego?
Nerfa, Boże, nerfa.
No... Za dobry.
Bo jest za OP.
Za dobry jest, nie?
Jest, no właśnie, bo ty się leczysz w boksie, ktoś ci strzela tym łukiem do środka.
No kiedyś tak było, tylko że z najdami.
No wiem. Chodź na tą. Może boss jest. Chyba już go zabili.
Strzeliłem przypadkowo.
Mhm.
Chciałem kamień zniszczyć tutaj.
Płyniemy. Chłopy były na tym.
Możesz sobie łuk podpalający zrobić.
Nie, nie potrzebuję na razie. <laughs> Może wina zrobimy. Na odcinku.
Raczej wątpię, wiesz? Ej, ale teraz daliśmy radę z tego kociego kącika.
Może walki jakie dzisiaj nagramy? No. Widzisz, content pod Twitcha.
Bo jeszcze może ktoś nas zabić, bo my jednak mamy te łuki, nie?
No ale mam śmierdziłk, pamiętaj.
A ja mam podpalający i zwykły.
I pamiętaj, że jak podpalisz boksa, to niech można edytować. Jak podpalisz.
Czekaj, jakoś można inaczej zrobić ten wybuchowy? Z najdami.
Jeszcze kanister możesz zrobić.
Dobra, nie, tylko z najdami się da.
I kanistrem.
Nie, kanistrem to trzeba...
Wybuchowy.
To można tylko ten jakby podpalający, nie? Dobra, mamy to. Uff, mamy dwa łuki.
Masz świetliki. Świetliki tu masz.
Ale to ja mam z karnistra zrobiony podpalający. Nie mam za dużo amunicji do łuku, mam 23 tylko.
O, tu najdy kolejne.
No to zbieraj, bo ty zrobisz też wybuchowy.
Najdy se. Albo po prostu wezmę najdy będę rzucał ludziom, rzucał ludziom pod nogi.
No w sumie.
Content pod Twitcha.
No jest i są strzały.
Teraz wezmę bandaża. Zbieraj dużo leczenia.
To bierz. Ja mam apteczkę i 6 potek, więc no chillujemy.
Ja mam apteczkę, 5 bandaży.
Dobra, chillujemy. Chcesz potki? Na przechowanie po prostu.
Możesz dać, ja będę stakował. Będę stakował.
Nie, na przechowanie po prostu, jakby ktoś cię zabił, byśmy rozdzieleni byli, okej? Jakby ktoś cię obijał, nie? Na razie to my nawet nikogo nie zauważyliśmy.
No właśnie, w tej grze jeszcze nikogo nie widzieliśmy.
Ej, a ten boss jeszcze tutaj jest?
Nie mam pojęcia.
Co to jest taka szybka ta tyrolka? Nigdy nie było takiej szybkiej.
Bo naprawili to w końcu, bo jak lecisz z takim kątem do dołu, to raczej musisz szybko jechać.
No, w sumie to masz rację.
Naprawili to wreszcie, wreszcie to naprawili.
To nie była fizyka. Nie była fizyka.
Kolejna apteczka.
Aha, dzięki. <laughs> Chciałem stakować. Ja mam 10 bandaży.
I co mieć pierwsze? Łuk wybuchowy czy podpalający?
Granatowy se znaczy impulsowy se zrób.
Dobra, tylko muszę łuk znaleźć.
A. Był na moście.
Gdzie?
Tam na moście, na tym tutaj, na tej tamie.
A, okej, to idę. Sobie będę miał 3 łuki.
Tam był taki zielony.
Co ty rzuciłeś?
Kon. Pod Twitcha.
Ale się teraz wolno chodzi na górę, nie?
Wreszcie fizyka. No, tak jak mówiłem, jest to łuk.
Dobra, to zostaw mi go, okej?
To chłop zginął chyba.
Pokczam.
Miał łuk i pompę. A że musimy iść do strefy. Wodą sobie popłyniemy.
No nie, to nie jest ten łuk, muszę jeszcze kości mieć.
A nie. Wilki! Chłopie, wilki tam biegają.
Ej, masz kości?
Nie.
Ale tam są, dobra.
Tam są kości. Wilki to kości.
Został. Dobra, robimy te wilki.
Co my robimy? Biedne wilki.
Kurczaka gonią.
Zostaw kurczaka! No zostawcie kurczaka bezbronnego. Idę po kurczaka. Kurczak, nie zginiesz.
Gra mi się zlagowała, dobra już.
Wilki umieją pływać! Zostaw go, ty celu.
Ej, weź mi daj te kości, jak zabijesz je.
A, chłopy do mnie strzelają jeszcze. A ja kurczaka chcę ratować. Zostawcie mnie dzbany, ja chcę kurczaka uratować. No co za... Kura! Głupia. Chłopy są na tym...
No nie, dostałem laser.
Mam ją! Mam ją! Uciekam. Do ciebie.
Chodź mi pomóż. Dobra, ja...
Biegnę do ciebie. No jak oni mnie trafiają?
Uciekam jednak impulsówkami.
Jaki aimbot.
Nie wracaj tam.
Jeszcze jadą tym, tyrolką. Nie mogę.
Tam są chłopy, nie wracaj tam.
Z 5 stron są chłopy.
A my to jednak nie mamy farta. Nawet strzał do łuku mi nie dali, no.
Mówię content pod Twitcha. Kurna, spamią do mnie impulsowym łukiem.
Pokczam.
Wilku! No weź, bo mnie wilk bije, głupi.
Idę go zakilofować.
Już mnie denerwuje ten wilk.
Kilofuję go. Ale łatwo z tobą.
Czy te wilki są tak upośledzone? Chłop tam jest.
No wiem, on mnie atakował.
To ja go muszę zabić, jak cię atakował. Dobra, pójdźmy od niego, bo już on nas zabije. On ma No kurna, jak spami!
To się zabuduj.
Spamer! Jak mam w wodzie, nie mogę budować, jak nie mam gruntu.
Ja tam mogę.
Ale to jest głębiej, chłopie.
Ile ich tam jest? Dwóch.
Milion tysięcy.
Chcesz apteczka? A nie, ty masz. Weź się ulecz!
Chłop tam idzie i robi content. Chłop tam content pod Twitcha robi. Nie mogę patrzeć.
Nie, no kurde, ja nie umiem trafić.
Też nie mogę trafić z tego.
O, wywaliłeś mnie, nie no, pokczam.
To nie ja, to chłop ma ten łuk impulsowy.
A, pokczam.
Ja cię nie wywaliłem. Chodź do strefy. Ale ci ludzie mają problemy.
Ej, ile masz amunicji do tego łuku?
Mało.
Ja mam 30, znaczy 17, Boże.
4. Ja mam 4. Kurde, jak mało HP mamy. Jakieś dwa dzbany nas były tyle HP.
Jest jak jakiś spoceniec ze spazem trafi się nam, to...
No a mamy łuki. Pokczamp.
Jeszcze te chłopy na górze.
W tej broni, w tym sezonie jest tyle broni do spamienia.
No to akurat prawda.
I to z tego wszystkiego możesz dostać taki spam. Musimy iść na tą górkę.
Wiem, wiem. Oni tam są, ale nie wiem, czy my możemy tak, nie? Aha, ale że build fight na Lazy Lake?
Pokczamp.
Ej, chodź atakujemy ich.
Idę. O, widzę.
Albo poszli na ten domek,
Strzelam im do boksa.
albo tutaj się biją.
Strzeliłem im do boksa z śmierdzi.
Ja podpaliłem jednego.
Strzeliłem mu śmierdzi! Leży!
Brawo.
I z drugi się pali tam. Śmierdzi znaczy się. Znowu dostaję po 5. Krak.
Ten maloła.
Leży. Ale czy my ich tak robimy z łuków?
Ale że masz rację.
A widzę, na dachu skacze, nie mam amunicji.
20 mniej. Ja też nie mam ammo, ja mam 6.
Dostał z granatu!
Co się stało?
Ze 100 metrów go z granatu trafiłem. <laughs> Jak ja to chyba jednak mam aimbota. I miałem mi coś mitycznego.
Mam dwa podpalające.
Miałem coś mitycznego. Złota pompa! Spaz oczywiście.
No ale nie możemy wziąć.
No nie, content pod Twitcha. Zapomniałem. Ja mam full maca. Rzuciłem mu bombę. Śmierdzi się, trochę zadało mu HP. Kolejny dostał śmierdzi.
Strasznie mam mało amunicji, nie?
Znowu dostał śmierdzi. Leży!
Chłopiec, jesteś jakimś bogiem.
Ja ich robię śmierdzi łuku. Jestem bogiem.
Chłopie. O, idzie.
Widzę.
Wilk! Co jest?
Ja im robię content pod Twitcha. Mam chłopa.
No nie.
Idzie zrestartować chyba. Wilk go goni.
No, walony wilk, nienawidzę ich.
Chodź, Krzysiek.
Ale mnie wilk bije.
To jakby co to chłopy są w budynku tym głównym.
Dostaję taki laser.
Od wilka.
Tak.
Masz potki. A, ty już masz potki.
Czekaj, weź. Ej, tam jest mój łuk chyba. Znaczy impulsywki.
A, tu ci daję. Myślałem, że to chłop tutaj z chłopa.
Masz ammo do tych łuków?
Nie. O, najdę wezmę. Bo chłopa rzuciłem najda mu pod nogę. Chłopy na restarcie się biją.
Dobra. Mam tak mało ammo. Dobra, co robimy?
Taki... Zabijamy.
Ej, mam 3 ammo do tego, do łuku. Dasz trochę?
Nie mam. Nie mam.
Ile masz?
Ja mam 5.
A ja mam 3.
Jak chłopy się tam biją.
O, chłop, chłop! Dostał, pali się!
Tam też.
Ostatnia amunicja.
Chłopy tam.
Dobra, nie mam ammo. Dobra, mam jedną. Mam jedno ammo. Trzeba to dobrze wykorzystać. Z tamtej strony są chłopy.
Boże, jakie... My ten challenge zrobimy. To się obsikam.
Jest, są strzały.
Gdzie jesteś? Tu, dobra.
Na dole.
Się boję, Krzysiek, nie zostawiaj mnie.
Szukam strzał. No nie, nie dostałem.
Chodź, Krzysiek, strefa!
Dlaczego mi te łuki strzelają?
Krzysiek, strefa.
Wiem.
To biegnij. No chłopy jeszcze z łukiem.
Biegnę! Co jest?
Na restarcie są.
Strefa po 5.
Chłop z łukiem. Pokczamp.
Chłop ma te buty zesrane. Ale lagi. Co robimy?
Bijemy się.
A ja nie mam mama.
Co? A co mamy robić, jak nie bić się? Musimy się bić.
Tam jest ten chłop dziwny.
Mamy dużo leczenia.
Bo chcesz się uleczyć, ale idzie strefa.
Dostałem laser!
Co? Tu jest chłop w krzaku! Nie, nie da się patrzeć. Nie.
Content pod Twitcha.
Nie, nie da się patrzeć. Chłopy w krzaku siedzą.
No content pod Twitcha.
Nie da się tak grać.
Mówię już, content pod Twitcha zaczynają robić.
A ty ze złotym spazem?
A ja go nie używam.
A po co ty go wziąłeś?
Czekaj, bo teraz się nie ruszam w ogóle.
Nad tobą są.
Widzę, ale... A, pokczamp.
No właśnie, to był ten chłop, co ma te buty. Dobra, ale czwarte miejsce. Nie najgorzej. Jeszcze z łukami. Dobra, ja bym, widzowie, się z wami żegnał. Siemanko, to by było na tyle. Pa.